Witam was, moi kochani. No w sumie chyba, mam nadzieję, już w ostatnim nagraniu na Yamaha TZR. Jezu, jak tym dziwnie się jeździ. Hamowania silnikiem to w ogóle nie ma. <laughs> Muszę się znowu chwilę przyzwyczaić. Już zapewne dawno nie jeździłem tą TZR-ką. Ach. Mogę wam na szybko, jak to już jest pożegnalne nagranie, powiedzieć, czym się różni jazda takim małym dwusuwem od jazdy normalnym czterosuwowym dużym motocyklem. Na pewno dużo więcej gazu trzeba dać na rozruchu, przy ruszaniu i tak dalej. Sprzęgło łapie bardzo wysoko w porównaniu z moim Ducatem. Tam to lekko się tylko puści to sprzęgło, a tutaj trzeba no już tak prawie że całe puścić, żeby dopiero załapało. Nie wiem, czy tak jest w tych TZR-kach. Skrzynia chodzi tak drewnianie. <laughs> Ale jak widać się da jechać. Chwila przyzwyczajenia i lecimy z koksem, nie? Więc fajnie. <laughs> Fajnie, śmiesznie. Stare jeździeckie przyzwyczajenia wracają. Muszę pamiętać, żeby nie hamować silnikiem w tym. A przyspieszenia nie ma. Nie jest tak, że w ogóle to nie jedzie, więc sądzę, że tak do ruchu miejskiego to w zupełności takie moto może wystarczyć. I naprawdę da radę nim jeździć bez większych problemów. Jeden problem jest w tym, że trzeba ten olej nieszczęsny dolewać, pamiętać o tym. Ale lusterka, powiem wam, że są ogromne. Lusterka są naprawdę spore w nim. Dzięki czemu naprawdę dużo widać. Dużo więcej niż w Ducacie.
Dodawaj gazu, dodawaj gazu. A gdzie ten luz? No dobrze jest. <laughs> A w ogóle to tak cicho chodzi na wolnych obrotach, że nie wiem, czy on zgasł, czy nie zgasł, ale nie zgasł. Reakcja na gaz jest dziwna. <laughs> Też trzeba się... Szkoda mi nie zgasł przy ruszaniu. <laughs> Miałem problemy z wyjazdem z garażu. To mi kilka razy zgasł pod rząd, w ogóle nie mogłem ruszyć. Masz i z tyłu, i z przodu motocyklista, kolego. Dzisiaj przyjeżdża kupiec, prawdopodobny kupiec, nie wiadomo, ja nie zapraszam. Mam nadzieję, że się spodoba. TZR-ka, no jaka jest, taka jest, sam pisałem. Nic, żadnych wad ukrytych w niej nie ma. Wszystko co było podane, to było podane. Więc to jest teoretycznie ostatnie nagranie na TZR, ale kto to wie? To dziewczyna w ogóle jedzie z przodu na tym moto. A ja się znowu czuję jak młody użytkownik jednośladu na tym maleństwie. Ale zakręty się bardzo łatwo tym wchodzi, to jest dobra rzecz, można się na pewno łatwiej nauczyć niż na przykład na Ducacie. A na Ducacie jest ten problem, że ten motocykl jest ciężki, no i w te zakręty, no trzeba sobie się nauczyć w nie wchodzić, no. Nie jest łatwo, na pewno tym czuję, że jest znacznie prościej wszystko robić. O. Ale wielkich, wielkich prędkości się na tej TZR-ce nie osiągnie niestety. Nie ma takiej opcji. Proszę, przechodzi pani. No, proszę, proszę, proszę. Ten co? Ten co? A, skręcimy se tu. O! Ja bym trochę utwardził zawieszenie z tyłu. Bo takie na wyjściu z zakrętu jest niestabilny, ale to chyba nie jest regulowalne w ogóle, więc nic się z tym nie da zrobić.
Teraz skręcimy tutaj na spokojnie w osiedlową uliczkę. Nadal się nagrywa, nagrywa się. To elegancko. O kurde. O, proszę, KTMK. No, da się jeździć, słuchajcie, normalnie, kurczę. Jeździłem cały rok tym i to i w trasie, i w mieście, i do roboty tym dojeżdżałem z Zalesia na trasie krajowej. I spokojnie się jeździło bez problemu. Oj, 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 oj. A wiesz, no, każdym motongiem się inaczej w te zakręty wchodzi. <laughs> Ja się obecnie trochę lepiej Ducatem czuję. No i TZR też ma taką wadę, że ta kanapa jest dosyć mało wygodna. Więc to trzeba mieć na uwadze, że no to nie jest na dalekie trasy dobre. Chyba że się jakąś akcesoryjną kanapę załatwi. Nie wiem, czy ktoś takie robi w ogóle. O, no i kupiec przyjeżdża za godzinę. Więc mam nadzieję, że mu się spodoba motong. Kurde.
Ale też jest jedna wada TZR-ki, że te hamulce są naprawdę kiepskie w porównaniu z Ducatem. Z Ducatem to jest klamka na dwa palce. Lekko naciśniesz, to moto już wstaje. Ja teraz przenoszę przyzwyczajenie z Ducati do TZR-ki i niestety to hamowanie jest w tej chwili wyjątkowo słabe, jak tak robię. To trzeba z całej pyty ten przedni hamulec zacisnąć, no i on wtedy jakoś hamuje w ogóle. Niby też można dwoma paluchami to zrobić, ale... No patrzcie. O. Tutaj endo się nie zrobi. <laughs> Może o tyle bezpieczniej. A kolego, ty widzisz, że masz zieloną szczałę? Widzisz. O. Tak to jest. Tak to jest, jak się jeździ na 50. Nie ma co nawet się tam przeciskać na sam przód. No to nic nam nie da. Nie, ale patrzcie, no po prostu normalnie najzwyklej w świecie poruszam się w ruchu ulicznym na tej TZR-ze. A dziękuję, że mnie puszczasz, ale nie dzisiaj, nie dzisiaj. Jak mnie zobaczysz na czerwonej rakiecie, ale fajne BMW z przodu, o, ale to gościu trochę przegiął chyba z fluorescencją swojego ubioru, bo go widać, kurde, jak... No i takie coś to już się nie podoba, to jest już przesada i tak głównie widać światła, jak się jedzie. Rozumiem, jeszcze kamizelkę założyć, okej, <laughs> ale... I kaski, i wszystko, i spodnie, i majtki, i skarpetki, wszystko zielone, to tak trochę jak żaba się wygląda. No dobra, to ja już zjeżdżam. Tam jeszcze kawałek, mam kilka kilosów do domu. No i będziemy dzisiaj jechać, sprzedawać TZR-kę. Możliwe, że żeby trafiła w dobre ręce, żeby nie siedziała sobie sama i tęskniła za jazdą, bo już naprawdę dawno nie jeździła. Dobra, trzymajcie się, siema, siema.